Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy nasze spotkanie, to chciałbym jeszcze do tego stołu prezydialnego doprosić starostę powiatu łęczyńskiego, jak i też starostę parczewskiego, chyba też miał być, ale nie wiem, czy jest. Nie ma. No to jego problem. Kogo? A, zapraszamy Henio Smola, zapraszamy Henio tutaj. Chodź. Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, mamy troszkę czas napięty, bo jest nasz kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej jeszcze ma jedno spotkanie dzisiaj w dość odległym miejscu, bo aż w Dęblinie, powiat rycki, i jeszcze dzisiaj do Krakowa ma dojechać, dlatego też czasu mamy nie za wiele. Też przesunęliśmy to spotkanie, które miało być o godzinie 16 w szpitalu naszym, ale myślę, że tam jeszcze znajdziemy troszeczkę czasu, żeby się ewentualnie na chwilę pokazać, dlatego też nie przedłużając, chciałbym serdecznie powitać Państwa, podziękować, że Państwo przyjęliście nasze zaproszenie. To podziękowanie czynię w imieniu współorganizatorów tego naszego dzisiejszego spotkania. Czynię to w imieniu naszego kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Adama Jarubasa, którego serdecznie witam i Wam przedstawiam. Myślę, że prezentując swój program, prezentując swój dorobek, myślę, że Państwa na tyle przekona, że w naszym powiecie lubartowskim będzie zwycięzcą tej batalii, jeśli chodzi o wybory, które mają się odbyć 10 maja. Witam szefa sztabu wyborczego, jednocześnie europarlamentarzystę, jednocześnie prezesa Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego, kolegę Hetmana Krzysztofa. Witam serdecznie.
Witam posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Henryka Smolarza. Tak jak zresztą Państwo słyszeliście, jest tutaj z nami starosta powiatu łęczyńskiego Roman Cholewa. Serdecznie go witam. No a przepraszam, ja zapomniałem sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej Tadeusza Sławeckiego. Witam go serdecznie i przepraszam Cię, że byłem u niego przed chwilą w Radzyniu na podobnym spotkaniu i powiedziałem mu, Tadziu, jak tutaj się u nas nie pokażesz, to więcej ja się tam już nie... On mówi, z przyjemnością przyjadę do powiatu lubartowskiego, bo szanuję, lubię tych ludzi, dlatego przepraszam cię. O, właśnie. I witam współgospodarza naszego spotkania, naszego starostę Fryderyka Pułę. Widziałem, że jest Kos Marek, który jest, był mieszkańcem powiatu lubartowskiego, pochodzi z naszego, natomiast jest radnym Sejmiku Województwa Lubelskiego. Serdecznie Cię, Marek, witam. Przyjechał aż z dalekiego Kraśnika. Witam Cię, Marek. Witam wszystkich tych, których powinienem powitać, ale myślę, że czas nagli, dlatego też witam wszystkich tutaj zgromadzonych. Dwa słowa, kolego, kandydacie na razie na prezydenta, ale mam nadzieję, że prezydencie. Witam Cię na ziemi lubelskiej, na ziemi lubartowskiej, częściowo na ziemi też pozwolę, że powitam też na ziemi łęczyńskiej. Myślę, że ta ziemia, która jest bardzo gościnną, a nasz powiat lubartowski stanowi troszkę taki ciekawy układ, bo jesteśmy tutaj na przedmieściu miasta Lublina, natomiast 70% naszych mieszkańców to są mieszkańcy mieszkający w środowisku wiejskim, chociaż jeśli chodzi o powiat, to jesteśmy powiatem raczej wielkości średniej, składający się z 13 jednostek samorządowych, w tym 3 miasta, no i pozostałe gminy wiejskie. No myślę, że tą stolicą jest właśnie Lubartów. Lubartów w swoim czasie przeszedł bardzo trudny okres, bo był zbudowany na dwóch takich zakładach, dwóch filarach. Unitra, która głównie zatrudniała tutaj z terenu powiatu około, z filiami około 4000 mieszkańców. No i drugi zakład, który takim też był dużym miejscem zatrudnienia, to były zakłady garbarskie. Oba te zakłady upadły. I przeszedł bardzo ciężką i długą drogę i dzisiaj trzeba powiedzieć, że to miasto Lubartów, jak i powiat odnajduje się w tej nowej rzeczywistości, a to przede wszystkim pracowitości, pomysłowości i zaradności naszych mieszkańców. Sądzę, że nasz powiat, powiat lubartowski, a tutaj łęczyński to już jest potentat, bo ma kopalnię, która głównie tutaj zasadza się i tam miejsca pracy, jak i też podatki i wszelkie możliwy rozwój to właśnie tutaj głównie zawdzięcza kopalni. I nawet sport, który tam się tak mocno rozwija, że mamy dzisiaj w Ekstraklasie piłkę nożną właśnie z Łęcznej, a nie z Lublina, to też sprawia o tym, że dzisiaj dużą rolę odgrywają w tym wszystkim pieniądze.
Ale pieniądze nie są najważniejsze. Dlatego też witając Cię jeszcze raz tutaj w naszym gronie, chcielibyśmy, żeby to dzisiejsze spotkanie potraktować w takim duchu, że nasz kandydat przedstawi program, przedstawi pewne pomysły na Polskę, jakie powinniśmy podjąć działania, jakie powinniśmy podjąć rozwiązania, żeby Polska, ta Polska skłócona, ta Polska dzisiaj zwaśniona i ta Polska, która nie może odnaleźć się jakby jako społeczeństwo, że jakie powinna wykonać ruchy, żeby można było mówić, że w Polsce panuje zgoda, panuje zrozumienie i różnimy się pięknie, a nie różnimy się dzisiaj tak, że prawdę mówiąc, jakby ktoś mógł, to by jeden drugiego mógł w łyżce wody utopić. Dlatego też to spotkanie traktujemy w takich kategoriach, że to, co usłyszymy, to, co jeśli się przekonamy, to traktujemy tak, że te najbliższe 3 tygodnie wspólnie pracujemy na rzecz naszego kandydata, tak żeby ten wynik, który osiągniemy 10 maja, był wynikiem na miarę naszego kandydata. A myślę, że kandydat jest bardzo dobry, kandydat, który naprawdę ma dużo pomysłów, a ten kandydat wyróżnia się od innych kandydatów. Jest przede wszystkim samorządowcem, samorządowcem doświadczonym, samorządowcem, za którego rządów województwo świętokrzyskie kwitnie. Województwo świętokrzyskie dynamicznie się rozwija, zresztą kto tamtędy przyjeżdżał, to widzi. Kandydat, który pewno ma, a dzisiaj wiadomo, że 80 problemów naszych mieszkańców Polski rozstrzygają samorządy. Jest to właściwie wywodzący się jako jedyna z tej rodziny samorządowej. Dlatego też zna problemy, zna realia i wie, jak z tymi realiami sobie radzić. Dlatego też jeszcze raz serdecznie Cię, Adam, witamy i przekazuję Ci głos. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Koleżanki i koledzy, szanowni państwo, kolego ministrze, posłowie, samorządowcy. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być tutaj u państwa w Lubartowie. Kolega wojewoda ubiegł mnie, bo chciałbym powiedzieć, skąd pamiętam Lubartów i kiedyś jako młody chłopak marzyłem o tym produkcie, który tutaj powstawał na waszej ziemi. A pewnie jako jeden z wielu nastolatków marzyłem o tym najbardziej ekskluzywnym kondorze i to był rzeczywiście wtedy luksus kiedyś. I później jeszcze wiele lat mi służył, bo nie jest tajemnicą, że z muzyką miałem trochę w życiu do czynienia, ale te emocje właśnie związane z godzinami spędzonymi przy tym radiomagnetofonie, myślę, że na długo jeszcze zachowam w pamięci. Ale witam Państwa bardzo serdecznie i cieszę się, że mogę bezpośrednio tutaj na spotkaniu podzielić się swoimi refleksjami, pomówić trochę o programie. Państwo otrzymaliście taką gazetkę, taki sygnał wyborczy, która Obrazuje te najważniejsze punkty mojego programu. Tam jest 10 takich punktów. Ja pokrótce postaram się o tych najważniejszych elementach tego programu powiedzieć. Tak? I o, rzeczywiście chyba lepiej słychać teraz. <laughs> Kolega wojewoda mówi, że dla niego dali taki wyciszający, żeby nam go tutaj trochę słabiej rozumieć. Ja myślę, że nie było takiego spisku absolutnie, kolego wojewodo. Chciałem zacząć od takiego najważniejszego punktu, moim zdaniem, bo w ostatnich miesiącach bardzo wiele mówimy o bezpieczeństwie. Zasadniczo zmienia się w ogóle nasz pogląd na sytuację międzynarodową, sytuację bezpieczeństwa po tym, co się zadziało na wschodzie. Przed 2 laty nikt nie przewidywał, że na lotnisku w Doniecku, gdzie lądowali kibice, piłkarze, dzisiaj już tego lotniska nie będzie. Stąd ta sytuacja każe nam zupełnie inaczej patrzeć na to, co się do tej pory działo, na nasze wyobrażenie, że ta wartość wydawała się trwała jako pokój w tej części świata po takich bolesnych doświadczeniach II wojny światowej, że dzisiaj już nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby w tej części świata po takich doświadczeniach strzelać do siebie. No, sytuacja jednak wygląda inaczej. Stąd musimy dzisiaj dbać o i podnosić wszelkimi możliwymi sposobami bezpieczeństwo Polski. Dzisiaj jestem w tej części tutaj u Państwa, w części Polski Wschodniej i bardzo często tutaj to poczucie bezpieczeństwa jest rzeczywiście nadwątlone. I ludzie pytają, czy mamy dzisiaj, czy żyjemy w bezpiecznych warunkach, czy dzisiaj się tutaj z całą pewnością można osiedlać, tutaj budować domy. To są ważne pytania, ale zadaniem władz i bezpośrednio prezydenta, który jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, który ma duży wpływ na to, jak ta sytuacja i międzynarodowa, i obronna.